Biegnij za mną. Gdzie ty jesteś?
Okej. Gdzie ty jesteś? <laughs> Aha, dobra, po mojej lewej jesteś.
Ważne.
Leć, leć, bo ja nie za bardzo.
Tam, gdzie leci ten dzikus. Tak. A nie, on nie.
<laughs> Tam, gdzie leci ten dzikus.
<laughs> No bo tak.
Wow! Ale bym się o murek zahaczył. Holy shit. Ja biegnę za tobą.
O, ironowy.
O ty kurde! Ja mam drewniany. Mam jedzenia trochę.
Dobra, tutaj ty weź.
Złoty, kurde! Masz jedzenia coś?
No, kurczaki pieczone i jedzenie. Dam ci trochę. Masz to. Mm.
O, dzięki.
Okej, trzeba znaleźć skrzynki. Idziemy.
Teraz to nikt nas nie wy, wy, wy ten wywali. Czekaj jeszcze, żeby nas nikt nie wywalił, to trzeba cały set ci zebrać.
Zabijam! Jest! Wygrałem.
Zabiłeś?
No.
<laughs>
Czekaj, co by ci tu dać? Hmm, nic nie mam takiego, żebyś mógł nosić. Dobra.
A masz cały set już? Nie, prawie. Jeszcze tylko ci buty i klata brakuje. Minutę nagrywania, ty już rozwaliłeś.
Co?
Minutę nagrywania, ty już rozwaliłeś ich. Jest skrzynka pusta. Kurde, nie znam za bardzo tej mapy.
Ja właśnie znam, bo kolega mi tutaj...
Ej, tu się biją na dole. Gościu ma ironowy. Wow!
Jest!
Jest! Uff.
Masz!
<laughs>
O, dwa miał.
Oto skubany. Dobra, teraz już wygramy.
Masz klatę, nie wiem po co. Dobra, masz to, masz to. Masz to.
Holy.
Śmieci ci rzucam.
<laughs> To ci dzięki. Teraz dwa diaksy jeszcze znaleźć i gitara.
No, dokładnie.
Kurde, gdzie ja? Aha. Szczerze mówiąc, to już nam się praktycznie nie opłaca nic szukać, tylko szukać ich i zabijać.
Tak. Chcesz złotą ten hełm?
Ten złoty chyba jest gorszy od skórzanego.
Tak?
No chyba tak, bo ma mniejszy... Jak to się mówi? Mniejszą wytrzymałość, no.
Trzymało?
Jest, mam buty.
Super.
<laughs> Masz buty, czy nie, nie w ogóle nie masz?
Ja mam wszystko już.
Aha, cały set. Ja jestem ze skóry. Okej, można ich szukać.
Czu, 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 czu. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ja na jakimś mostku takim
A.
się bawię tak.
Tylko jak zostaniemy dwoje, to kto zabija kogo? Możesz ty najpierw mnie zabić.
Nie, to ty możesz mnie najpierw zabić.
Dobra. Został jeszcze jakiś buri... Buririkon?
Buri... Buri...
Burirkon jakiś?
<laughs> Holy.
Nie wiem, jak to mówić.
Burirkon. No Burirkon jakiś dziwny. Dziwny nick w ogóle. Dobra, to gdzie on jest? Znajdź go i go zabij, a potem...
Bo szkoda, że w piecykach nigdy nic nie ma.
E... Gdzie on może być? Na respie może czeka na ciebie albo na mnie. Ciekawe, czy napiszę dawajcie na respa.
Ciekawe.
Ja wiem nawet gdzie tu, nie wiem gdzie tu jest resp. To nawet bym nie doszedł do niego.
Gdzie? Kogoś widzę? A, to ty.
O kurwa, <laughs> weź mnie nie strasz.
<laughs>
Idę, patrzę, gościu z ironowym. Oż ty! <laughs> Uciekam do tyłu. A patrzę, a to ty nagle wyskakujesz.
Dobra.
Dobra, gdzie on jest?
To jest czwórka, tak?
Chyba tak. Czwórka albo... Nie, to jest czwórka. Albo piątka, nie.
Dobra, napiszę czwórka.
Mi najbardziej jak na razie pasuje ta pierwsza mapka. Tam najwięcej wiem, gdzie jest skrzynek.
Jak wszyscy tam nagrywają, to ja też tam wiem trochę. Już wolę te nieoficjalne, bo chodziłem sobie po nich już.
Aha.
O, widzę go, widzę, widzę, chodź.
Gdzie?
Nikt tam widzę.
A ja też widzę.
Kurde!
Ej, ej, ej.
Tam jest! Ma złote coś tam.
Złote to tam nam nic nie zadziała.
Dobra, jest w domku.
Pięć minut nagrania, a my już wszystkich wykosiliśmy. Daj mi go zabić.
Dobra, spoko.
U góry?
Góry.
Cześć. Wow, on ma ironowy miecz. E, zabił mnie. <laughs> Dobra, teraz ty go musisz zabić.
Dobra, poczekam sobie chwilę. Hmm. Aż mu się znudzi i zejdzie.
Czekaj, to ja cięcie zrobię. Dobra. I znowu jesteśmy.
Tak.
Trzy, dwa, jeden.
Już! Kurde.
Mam miecz tylko.
Tak, idź tu.
Dobra, mam klatę dla ciebie. Masz jakiś miecz?
Nie, nic.
Tu masz miecz. Łódka, nie wiem, czy się przyda tu łódka. Masz hełm.
Masz sobie to. Weź sobie dwa te.
I masz klatę.
Dzięki.
I jeszcze masz to. Tam ci wyrzuciłem. I masz to.
Masz ja.
Ej, biegnie ktoś.
Mam żelazny.
Holy. Ech.
Kurde, zabił cię, nie?
Ta. Jeszcze ten deszcz zaczął padać.
Tak, zaraz będzie dobrze. O. A myślałem, że nie. Dobra. Kurde, buty tylko. Dobra, biegniemy na statek, chodź.
<laughs> A ja wiem, gdzie ty jesteś.
Idę na statek, biegnę.
Gościu ma ironowy miecz. I chyba za mną biegnie. Nie wiem, czy ja biegnę za tobą, ale...
Możliwe.
Możliwe, że coś mi się powaliło. A gościu za... <laughs> Nie, nie biegnie. Nie, biegłem za tobą chyba.
Już ktoś jest na statku, kurde. Coś musiało mi się... A biją się.
A nie, to ja za tobą biegłem. Biegłem. <laughs> Ja jestem przy statku. Cezar.
Kurde, zginę.
Nie.
Kurde.
Kurde.
Dobra. Uważaj, bo... O, dobra, ja... Dobra, nie, poczekam na ciebie.
Wbijam. Jest! Zabiłem go!
O, dwóch zostało.
<laughs> On miał... Co on miał za miecz?
Łuk Firemowy.
Kamienny. Kurde. Ale jest dobrze, bo mam łuk.
O, mają... Ktoś ma sojusz.
Tylko że ten gościu...
Ale to chyba nie... To nie łuk.
Kurde. Jeden gościu ma ironowy. O kurde. Dam sobie radę? Ej.
Co?
Dam sobie radę? Łuk na ironowy?
Tak. Zależy, czy...
Ale mam tylko osiem strzałów.
A.
A można spróbować zawsze.
A gdzie jesteś?
Ja... Co jest? Znikło mi coś.
Jeżeli jesteś przy statku, to... Jesteś przy statku?
No byłem na... Nie, jestem już na górze.
Ale powiem ci taką ciekawostkę. Jeżeli tam do góry jest taka dźwignia na statku, nie?
A no.
No to jak to naciśniesz, to jest ten, to jest tam e, przejście.
Gdzie?
W ścianie tam będzie przejście tam po... Od statku po prawej stronie w ścianie.
A gdzie te przejście prowadzi?
No do skrzynki jakiejś tam.
Aha. A to, to na statku ta dźwignia to jest u góry.
No.
I tam gdzieś w środku chyba jeszcze.
Co?
Hop.
Jestem nieśmiertelny, bo spadłem do... A nie, jednak. Bo spadłem do dziury i mnie nie zabili.
Te przejście w ścianie.
I nie zginął.
Jest, wygrałem.
Ja.
Ja już pieknę tam.
Kurde, nic.
<laughs> Biorę to najpotrzebniejsze. O nie, ten Alex biegnie tam.
Pomogę ci.
O shit. O nie.
Kurde, zabił mnie.
<laughs> Mnie też.
<laughs> Kurde, nie mogę.
To nie wiem, biegniemy w prawo albo w lewo. <laughs> Ej, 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 ej.
Kurde, nie mogę wejść. Kurde, wyrzuciła mnie znowu. Jak ja nie lubię tych lagów.
Kurde. Nie. Nie, zostaw mnie. Dobra, łapię gościa jakiegoś. O, zabiłem go. Co dostałem? Jedną sztabkę żelaza. No, takie głównie nic ciekawego. Najciekawsze to, to chyba mięsko było. Okej.
A ja mam lagi i ten.